Jesteśmy tak liczni i tak różni. Dlaczego właściwie niektórzy ludzie od razu wydają nam się sympatyczni? Dlaczego inni zdają się posiadać naturalny autorytet? I jak można wyjaśnić to, że pewnym ludziom łatwiej udaje się przekonać do czegoś swojego rozmówcę? Czy istnieją trzy podstawowe style zachowania? Czy istnieją trzy podstawowe sposoby wykreowania swojego życia? A ja, czy znalazłem pasujący do mnie sposób bycia skutecznym? Gdzie znajdę odpowiedź? Czy znajdę ją na zewnątrz siebie? Nie, odpowiedź jest jasna. Mój mózg jest miejscem potężnego wrodzonego potencjału. Ale jak mogę zrozumieć i wykorzystać zasady i sposób funkcjonowania tego skomplikowanego organu? Mój sukces, on jest tutaj, całkiem blisko. On jest w mojej głowie. Jestem wynikiem długiej podróży poprzez czas. W mojej pamięci genetycznej zachowane są wszystkie doświadczenia, których potrzebuję do przeżycia. W najgłębszym wnętrzu swojego mózgu rozwinąłem instynkty. Rośnie we mnie wyczucie mojego otoczenia. Moje zachowanie jest kierowane przez moje doświadczenia. Mam jednak trudności z dostosowaniem się. Wokół mnie wszystko się dalej rozwija. Musiałem wyuczyć się nowych zachowań, by przeżyć. Nauczyłem się walczyć, spontanicznie działać i reagować. Chroniłem i wychowałem swoje potomstwo.
Zacząłem się uczyć, co sprawia mi radość i jak unikać bólu. Nauczyłem się pamiętać. Odczuwałem swoje pierwsze emocje i wyrażałem je. Znalazłem przyjemność w autorytecie i władzy. Rozwinąłem potencjał zainteresowania, energii życiowej i śmiałości. Z biegiem czasu stałem się mądrzejszy. Nauczyłem się omijać niebezpieczeństwo. Wspiąłem się na drzewa. Zdobyłem umiejętność widzenia perspektywicznego i chwytania przedmiotów ręką. Inaczej się odżywiałem i coraz bardziej się prostowałem. W końcu nauczyłem się zastanawiać. Zrozumiałem, że istnieję, rozwinąłem samoświadomość. Z tymi nowymi umiejętnościami mogłem wynajdować narzędzia i uprawiać ziemię. Poprzez symbole mogłem się wyrazić. Teraz mogłem wybiegać myślami w przyszłość, planować i realizować plany. Wszystkie te umiejętności, cechy i zachowania są głęboko zakotwiczone w moim dziedzictwie. Bez tych zdolności nie mógłbym przeżyć. Jestem zatem efektem doświadczenia z milionów lat rozwoju życia. Ponad 300 milionów lat, w czasie których mój mózg się rozwijał. Nie, muszę być dokładniejszy. W czasie których moje trzy mózgowia się rozwijały. Najpierw mój pień mózgu, nazywany przez Paula MacLeana, znanego amerykańskiego badacza mózgu, także mózgiem gadów, z umiejętnością szybkiego nawiązywania kontaktu z innymi oraz z wyczuciem co do ludzi i sytuacji. Potem moje międzymózgowie, nazywane też systemem limbicznym, z tą emocjonalną siłą, która napędza mnie do działania i która wywołuje mój zapał. I w końcu moje kresomózgowie, ze zdolnością do świadomego myślenia i zastanawiania się, opracowywania argumentów i talentem do rzeczowego przekonywania innych.
Każde ludzkie zachowanie jest zawsze wynikiem wpływu wszystkich trzech mózgów, jednakże u każdego człowieka indywidualnie zróżnicowanego. Gdyby mi się udało poznać mój osobisty stosunek wpływów, byłbym w posiadaniu klucza do mojego wrodzonego potencjału. Mógłbym rozwijać się w zgodzie z moją naturą, moją indywidualną strukturą osobowości. Mógłbym przyswajać sobie metody i techniki, które dokładnie do mnie pasują, które są w zgodzie z moją osobowością. Mógłbym świadomie unikać chęci wyuczania się zachowań, które są sprzeczne z moim temperamentem, z moim stylem. Mógłbym z czystym sumieniem być samym sobą i przez to być autentyczny. Teraz rozumiem dokładnie, sukces jest w rzeczywistości bardzo blisko. Sukces jest w mojej głowie. Structogram pokazuje różnorodne siły wpływów trzech mózgów i tym samym prawdziwą, indywidualną naturę człowieka.